Kacper Błoński napisał tak. Mam problem, bo jestem w szpitalu i wstydzę się zesrać przy starszym panu na sali, a na korytarzu nie ma toalety. Przełamać strach, czy normalnie mu pobudkę salwą zrobić? <laughs> Ja myślę, stary, a masz jakiś... Pójdź w ogóle, normalnie sraj, tylko puść wodę z kranu, na przykład. Ale poczekaj, mam problem, bo jestem i wstydzę się zesrać przy starszym panu na sali, a na korytarzu nie ma toalety. No normalnie sraj na sali, nie? Jak włączysz, włącz kurwa normalnie wodę, nie? I ten, i kurwa na luzie, nie? Włącz wodę, jak będziesz kurwa, jak już będzie wychodziło gówno z dupy, to kaszlnij, nie? I jeszcze se podłóż kurwa na wodę jakieś może chusteczki, żeby nie wiesz, nie było plum, plum. No nie? Nie, muzyka nie wchodzi w grę, nie, nie, nie. Także na luzie. A jak nie masz sraki, to w ogóle nie powinno być problemu. Bo nie będzie tych kurwa takich dźwięków, nie? Wiesz, więc tylko przyciśniesz. Staraj się tak kurwa, jakby nie spinaj jelita tak mocno, no nie, żeby od razu, tylko tak dawkuj. Żeby nie było, żeby zaraz ci kurwa dupa nie eksplodowała, nie? Dźwiękiem. Wiesz, o co chodzi? Musisz dawkować gówno. Dobra, próbuję. Powodzenia, Kacper. Będzie dobrze. Kurwa, nie ma zamka? Jak to nie ma zamka? No to wiesz co, ja ostatnio byłem na takim... Ja wam coś opowiem. Byłem na takim Orlenie, nie? Chciałem się w chuj wyszczać i kurwa wchodzę do toalety, nie? Na Orlenie i kurwa widzę pierwsze drzwi zielone, nie? Wiecie, że zamek. Wchodzę, nie? W ogóle pełno ludzi tam szczają i w ogóle wchodzę, otwieram na oścież, a tam se gość siedzi taki rozjebany i sesra. <laughs> A ja tak, kurwa, się tak przestraszyłem. I od razu zamknąłem te drzwi, mówię, kurwa mać, no. No czemu nie zamknął, nie? I se gościu kurwa srał, ale później wszedłem w ogóle na jego miejsce i okazało się, że kurwa zamek nie działał, że jak się go odkręcało, to on spadał. Więc ja tak, wszedłem do toalety, wchodzę do tej toalety, kurwa, na szczanie, nie? Wyciągam fifloka i kurwa ręką tak, trzymam zamek i szczam. Ja pierdolę, najbardziej niekomfortowe szczanie na świecie, nie? Wiesz, ale myślę, że ze sraniem jest łatwiej, bo siedzisz tak, nie? Na kiblu srasz i możesz tak zamek trzymać, albo drzwi, klamkę trzymać, rozumiesz? No. No i fajnie. Jesus.
Czaisz, srasz sobie i ci się Young Multi wpierdała xdddd omegalul.
No. No dobra, kurwa, no ale no Boże, to był jakiś starszy gościu w ogóle. Mega niezręczne to było, bo jeszcze złapałem zły kontakt wzrokowy jak se sra. No ale no kurwa, no nie zamknął drzwi, no ja pierdolę, nie? Och. Kurwa mać, no. Ale przeprosiłeś? Nie, nic nie powiedziałem. Zamknąłem drzwi pół sekundy.
Mogę zdjęcie?
<laughs> Mogę zdjęć. Nie ma za co, widzowie, za content ogólnie. Plus, że chyba śpi. Kolejny plus, że mu chyba znieczulili całe nogi, więc raczej nie będzie szarpanej klamy, bo nie wstanie. PS, słaby początek, poszedł głośny pierd. Spokojnie, Kacper, na luzie. Zuza na przykład na klaucie miała tak, że kurwa poszła szczać i akurat wbiła do jej toalety kurwa BK Derula i Zuza sobie chciała się wyszczać z pokoju, a ta zaczęła rapować w tej toalecie i to było kurwa, to było pojebane. Nie można się skupić, nie można się wyszczać, no. Przeprosić to po pierwsze powinien mnie ten facet za to, że kurwa widziałem jego kurwa na kiblu, jak srał.
No właśnie.
I za to, że nie zamknął drzwi, tak? O, mamy update od Kacpera Błońskiego. Kacpera, Boże, Kacpra. Update, udało się, pan dalej śpi. Dodatkowo sranie okazało się królewskim, bez podcierki. O, czyli kurwa gówno duch. Nieźle, fajnie. Nawiedził cię kurwa rodzaj gówna, gówno duch.
No bank.
No okej.
Rare, rare fuj, rare gówno. Gratulacje.
Chłopaki, najważniejsza rzecz, najważniejsza teraz rzecz.
Randki seniorów.
A czemu Kasper tu siedzi, a mówi, że w szpitalu sra? Ktoś tu kurwa oszukuje.